Cześć, siemano, jestem Maciek, teraz kolejny odcinek na moim kanale sobie gramy Subnauticzkę i mam dla was tylko jedną informację, to nie będzie odcinek, tylko taka jedna informacja. Będziemy streamować teraz na Twitchu. Mój kanał to Maciek368, więc serdecznie zapraszam. W piątek odbędzie się ostatni stream na YouTubeku, z Subnauticzki oczywiście, około godzinki 18, nawet 17, jak się wyrobię. Około tych godzinek. I potem po prostu po tym sobie zrobimy, po prostu w sobotę już będzie o 17 rozpocznie się stream na YouTubie, potrwa on do 19, o 19 znikam i o 22 odpalę się na Twitchu, albo nawet trochę później. Około 22 odpalę się na Twitchu jeszcze. Więc no i soboty oczywiście wieczorkiem też się odpalę na Twitchu, więc zapraszam was bardzo, Maciek368. I jeszcze takie jedno mam dla was ważną wiadomość. Jeśli na Twitchu bijecie 20 obserwujących, a na YouTubie 150 subskrypcji, to wrócą streamy z Fortnite'a. Więc bardzo polecam, bo niedługo przerwa wielkanocna, a wtedy może będą streamy praktycznie codziennie, więc zapraszam do subowania, lajkowania, wbijania na mojego Twitcha. Dziękuję pięknie, narka, narka.